Tegoroczna eksterminacja nie należała do udanych, ba! Bardziej adekwatne byłoby określenie, że była kompletną porażką i w ogóle tragedią. Wielu egzorcystów poniosło śmierć, jeszcze większa ilość była poważnie ranna i co najważniejsze, zginął sam Adam. Po powrocie do nieba wśród aniołów panował ponury nastrój. Wszyscy nawzajem opatrywali swoje rany i ubolewali nad stratą przyjaciół, co po niektórzy przeklinali na wszystkie możliwe sposoby Charlie Morningstar i jej hotel. Lute czuła na sobie uważne spojrzenie Sery, mimo że samej Serafiny nie widziała. Z uporem je także ignorowała. Nie miała zamiaru teraz z nią rozmawiać.
Lute, czy...
Do uszu anielicy dotarł głos stojącej obok egzorcystki. Miała ona podłużną ranę brzucha.
Jutro.
Warknęła w jej stronę Lute. Minęła ją i nie zaszczycając jej ani jednym spojrzeniem i ruszyła przed siebie. Już prawie przestała zwracać uwagę na krew cieknącą z jej licznych ran. W głowie miała tylko jedną myśl, której zamierzała się trzymać.
Lute, czy wszystko w porządku? Bo...
Gdyby jeszcze było mało, znikąd obok dziewczyny pojawiła się Emily.
Ojejku, co się stało z twoją ręką? Choć pomogę ci.
Odwal się.
Egzorcystka odepchnęła młodą Serafinę, nie przepadała za nią, szczególnie kiedy dowiedziała się, że popiera pomysł pomylonej córki Lucyfera. A w tamtym momencie tym bardziej nie zamierzała słuchać jej słodkiego głosu. Krocząc ulicami nieba, Lute czuła na sobie spojrzenia innych i słyszała, jak aniołowie szepczą między sobą. Nie było w tym nic dziwnego, wyglądała okropnie. Cały strój miała w złotej krwi, twarz miała zakurzoną, włosy roztrzepane, a jej lewa ręka... Cóż, właściwie to nie istniała. W myślach dziewczyna analizowała cały dzień, równocześnie przeklinając każdego, kogo tylko mogła. Charlie Morningstar i całą jej popieprzoną ekipę. Zabójczyni Adama, która jeszcze miała czelność śmiać się podczas zabijania go. Te niewdzięczne kurwy. Gdyby nie Adam, żadne z nich by nie istniało. Był cholernym pierwszym człowiekiem. Powinni mu okazywać szacunek i być mu wdzięcznym. A najbardziej wyzywała wagi. Ta cholerna zdrajczyni. Lute nawet nie potrafiła znaleźć odpowiednich słów, by opisać swoją złość na nią i po prostu powtarzała w kółko parę najprostszych wyzwisk. Obiecała sobie, że kiedy spotka ją następnym razem, zabije ją. I to w najbardziej bolesny sposób, jakim był możliwy.
Minęło parę minut. Dziewczyna doszła na plażę i zaczęła iść w stronę rozłożonego nieopodal leżaka. Jej stopy zapadały się w piasku. Długie włosy leżącej na leżaku osoby powiewały na wietrze z oparciem. Lute zacisnęła mocniej dłoń wokół aureoli Adama ze złości. Nienawidziła tej suki. Podczas gdy oni walczyli z demonami, ona leżała sobie na leżaczku i się opalała. A nawet jej tu do cholery nie powinno być. Nie należała do nieba i nigdy nie powinna przekroczyć jego progów. Egzorcystka odetchnęła, starając się uspokoić. Adam pozwolił jej tu być, więc niech tak będzie. Ale niech nie myśli, że teraz po jego śmierci pozwolą jej tak po prostu tu przybywać. Musi na to zapracować. Kobieta dotarła do leżaka i rzuciła pod stopy Lilith zakrwawioną aureolę.
Adam nie żyje. Twoja umowa się skończyła i teraz ja tu dowodzę. Twój bachor zagraża fundamentom nieba. Więc jeśli chcesz tutaj zostać, zejdziesz na dół i powstrzymasz tę sukę. Zrozumiałaś mnie, Lilith?
Oznajmiła chłodno. Dziewczyna pochyliła się przed leżącą pierwszą kobietą i z trudem powstrzymała ochotę na krzyczenia na nią. Lute poczuła, że jeszcze chwila, a nie wytrzyma.
Pytam, czy mnie zrozumiałaś?
Warknęła w jej stronę. Nadal brak odpowiedzi. Egzorcystka zacisnęła zęby ze złości, porwała z piasku aureolę Adama i odleciała. Przepełniała ją wściekłość. Teraz nie miała już sił i cierpliwości rozmawiać z Lilith, ale kiedy tylko odpocznie po walce, zmusi ją, żeby udała się z powrotem do piekła i powstrzymała swoją córkę. Nie obchodziło ją, że była cholerną królową piekła. Jak będzie trzeba, to sama zrzuci ją tam na dół. Mijając kolejnych zaskoczonych jej wyglądem mieszkańców nieba, Lute w końcu dotarła do swego mieszkania. Było niewielkie, ale jej wystarczało. Kobieta od razu zaczęła doprowadzać się do porządku, zmyła z siebie całą krew, a następnie zrobiła sobie herbaty. Gorący napój zawsze ją uspokajał. Usiadła na krześle, a kubek postawiła na stole. Zamyśliła się, wpatrując się w parę unoszącą się z niego. Ocknęła się jakiś czas później i ze zrozumieniem zorientowała się, że dość, że głowę ma położoną na stole, to dodatkowo na dworze jest ciemno. Musiała zasnąć, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Egzorcystka uniosła się, czując ból we wszystkich możliwych mięśniach. Walka z demonami była naprawdę wyczerpująca. Lute przyciągnęła się, ignorując ból. Zerknęła na kubek herbaty, która już dawno zdążyła wystygnąć, i westchnęła. Podniosła się z krzesła i ruszyła w stronę szafek. Jej kroki rozbrzmiewały cichym echem po pustym mieszkaniu. W porównaniu z wcześniejszą bitwą, gdzie ciągle coś się działo, teraz było aż za spokojnie i cicho.
Dziewczyna zaczęła otwierać wszystkie szafki w poszukiwaniu swoich ulubionych ciastek czekoladowych. Liczyła, że uda jej się chociaż je zjeść, zanim ponownie zaśnie z wyczerpania. Po dobrych paru minutach i poszukiwaniu wszystkich możliwych szafek, zirytowana egzorcystka nadal nie potrafiła odnaleźć ciastek. Już naprawdę wkurzona, zerknęła po raz kolejny do szafki, gdzie normalnie trzymała ciastka, ale znowu zobaczyła tylko okruszki.
Kurwa.
Przeklnęła pod nosem, po czym podniosła głos.
Adam, ser, czy znowu zjadłeś?
Przerwała w połowie zdania, uświadamiając sobie, że przecież Adama już nie ma. Zginął na jej oczach. Nie miała pojęcia, jak mogła o tym zapomnieć chociaż na chwilę. Ręką, która dziewczyna trzymała drzwiczki szafki, zatrzęsła się. Nogi się pod nią ugięły i Lute upadła na kolana. Łzy napłynęły jej do oczu. Adama już nie było. Dopiero teraz tak naprawdę to do niej dotarło. Co to tak naprawdę znaczy? Już nigdy nie usłyszy z jego ust jakichś głupot, wyzwisk. Nigdy na nią nie nawrzeszczy z byle powodu. Nigdy nie wbije jej znienacka w środku nocy do domu, żeby zjeść jej wszystkie ciastka i oglądać telewizję, nie dając jej spać. Już nigdy nie polecą razem mordować demony do piekła. Lute nigdy nie płakała, ale teraz łzy lały się strumieniami po jej twarzy, mocząc policzki i jej ubranie. Adama znała niemal od zawsze, był jej przełożonym, jej przyjacielem. Jego strata zabolała ją bardziej niż moment, kiedy straciła rękę. Egzorcystka nie wiedziała, ile czasu spędziła na podłodze płacząc. Zdążyło minąć naprawdę wiele minut, zanim zaczęła się uspokajać. Otarła rękawem pozostałości łez, po czym na drżących nogach podniosła się z ziemi. Wzięła do ręki aureolę Adama, którą nawet nie wiedziała, kiedy położyła na stole, i ruszyła w stronę swojego łóżka. Dopadło ją naprawdę wielkie zmęczenie. Miała także nadzieję, że sen pozwoli jej chociaż na chwilę zapomnieć o stracie. Po drodze minęła lustro, przy którym mimowolnie się zatrzymała. Postać w nim nie przypominała egzorcystki, która dwa dni wcześniej była gotowa wyruszyć na eksterminację. Zaczerwienione od płaczu oczy, kikut w miejscu, gdzie powinna być jej ręka. Lute obrzuciła to wszystko wzrokiem, a także aureolę swojego przełożonego. Zacisnęła zęby i mocniej ścisnęła w dłoni trzymający przedmiot. W jej oczach zalśniła wściekłość. To nie powinno tak być i demony były w piekle za zło, które popełniły za życia. Powinny przyjąć do świadomości, że zasługują na kolejną śmierć, że są gorsze od aniołów. Nie powinny walczyć. To, że miały własną zapchloną dziurę, w której spędziły część swojej marnej egzystencji, i tak było już dużą łaską. Ale już tak nie będzie. Egzorcystka podjęła decyzję. Eksterminacje przestaną być tak łagodne jak dotąd. Demony z tą swoją księżniczką Charlie na czele przekonają się na własnej skórze o potędze nieba i pożałują, że kiedykolwiek próbowali jej się sprzeciwić. Lute wyprostowała się i stanęła dumnie, tak jak zobowiązywała je do tego funkcja dowódczyni egzorcystów, którą automatycznie objęła po śmierci Adama.
Pomszczę cię, ser.
Powiedziała do swojego odbicia, zmarłego pierwszego człowieka i wszystkich demonów, które i tak nie mogły jej usłyszeć. Jej pewny głos rozszedł się echem po mieszkaniu.
Nie pozwolę, żeby niebo zapomniało, jak cię potraktowano. Charlie Morningstar pożałuje, że próbowała się nam sprzeciwić.